Przyjście dziecka na świat to wielka radość dla rodziców i rodziny. Czułość i miłość pojawiają się w sposób całkiem naturalny, promienieją na zewnątrz jako wyraz szczęścia. Gestom i uśmiechom nie ma końca. Ale gdy dziecko rośnie, radość nie jest już tak ciągła. Pojawiają się problemy, wyzwania, nowe obowiązki i niestety zaniedbania. Bo młodość na zewnątrz wygląda pięknie, jak wiosenna łąka, ale wewnątrz, co dzieje się wewnątrz tej młodej duszy, która dopiero szuka swojej drogi życia? Jakże często nasza młodzież jest pozostawiona sama sobie, opuszczona przez rodziców, rodzinę i szkołę. Nie dlatego, że młodzi ludzie są odizolowani od świata, ale dlatego, że nikogo nie interesuje stan ich duszy, tej duszy, która przechodzi fazy głębokich zmian, wręcz tąpnięć nie tylko biologicznych, ale też psychicznych i intelektualnych. I właśnie w takich chwilach młody człowiek potrzebuje jak tlenu kontaktu z tymi, którzy potrafiliby go zrozumieć i pomóc, ale w sposób subtelny, wznieść się wyżej. Gdy takiego środowiska brak, zaczynając od rodziców, którzy ciągle są zajęci, i dziadków, którzy mają swoje choroby na głowie, aż po nauczycieli, którzy muszą wyrabiać ministerialne normy, młody człowiek zaczyna odczuwać wokół siebie kosmiczną wręcz pustkę. Jest sam. Oczywiście ta samotność jest ukryta, bo na zewnątrz nadal spotykamy grupy roześmianej młodzieży, wiosna trwa, młodość jest towarzyska. Jednak gdy przyjrzymy się bliżej, to widzimy nerwowo wypalane papierosy, by zabić stres, słuchawki w uszach, by oderwać się od świata, nieustanne pikanie w komórkę, żeby wysłać setnego es em esa o jakiejkolwiek treści do kogokolwiek, odruchowe przekleństwa, a na Facebookach konkurs zdjęć, kto najlepiej imprezuje, co pokazać ma stan zamroczenia. Ale dorośli tej drugiej strony już nie widzą, nie chcą widzieć. Wolą żyć z obrazem swoich pociech tak, jakby to były aniołki, które kroczą przez życie normalnym trybem. Tak jednak nie jest. Gdy młodzież pozostawiamy samą sobie, pojawiają się macki zła, które wpełzają do duszy i zadomawiają się bez przeszkód. Na konsekwencje nie trzeba długo czekać. Zło atakuje kluczowe dla życia człowieka poglądy. Pierwszy to lekceważący stosunek do kształcenia się i rozwoju. Normalnie rzecz biorąc, nastolatek ze swej natury jest otwarty na to, żeby się właśnie rozwijać poprzez zdobywanie wiedzy i umiejętności, czego w sposób zorganizowany dostarcza szkoła.
Tymczasem coraz więcej nastolatków nie chce się uczyć. Szkołę traktuje jak karę, a swe perspektywy wiąże głównie ze zdobyciem pracy zarobkowej. Za tym idzie utrata ideałów i lekceważący stosunek do tych, którzy osiągnęli wyższy poziom wiedzy i kultury, zwłaszcza gdy nie jest on wymierny finansowo. W skali całego społeczeństwa oznacza to załamanie się wspólnoty narodowej, bo tej nie ma bez elit. Na rzecz zbiorowiska pracowników do wynajęcia, najchętniej przez obcych. Drugi to pogląd na rodzinę i małżeństwo. Coraz częściej za normalny uznaje się z jednej strony rozwód, a z drugiej tak zwane związki partnerskie. W obu wypadkach mamy do czynienia z destrukcją wspólnoty rodzinnej, która opiera się na dalekosiężnej współodpowiedzialności i głębokiej przyjaźni. Taka współodpowiedzialność znika, przyjaźń się nie rozwija, a relacje międzyludzkie sprowadzane są do gry egoizmów, co wcześniej czy później przeradza się w piekło. Główną ofiarą tego piekła zgotowanego przez dorosłych są oczywiście dzieci, których psychika wystawiona jest na potężną próbę, a zwłaszcza sypie się wiara w dobro, skoro najbliżsi im ludzie, matka i ojciec, nie potrafią ocalić dobra i tak łatwo ulegają złu. Jak dziecko, tak strasznie doświadczane przez własnych rodziców, zapatrywać się będzie na wartości moralne, z jakim nastawieniem patrzeć będzie w przyszłość. Człowiek boi się na te pytania odpowiadać, ponieważ domyśla się, że odpowiedź jest przerażająca. Nasza młodzież jest coraz częściej opuszczana przez dorosłych, jest właściwie porzucona. Jeżeli obserwujemy jakieś naganne zachowania wśród młodzieży, to musimy pamiętać, że zasadniczą odpowiedzialność ponoszą właśnie dorośli. Swoim złym przykładem, brakiem wyobraźni, krótkowzrocznością, brakiem choćby próby nawiązania kontaktu z młodym człowiekiem, ale w odpowiedni sposób i w odpowiednim czasie. Młodzież ma wielki potencjał, ale sama nie dojrzeje. Za to ostatnie odpowiedzialni są dorośli. Nie może być nic ważniejszego dla dorosłych, niż pomóc młodemu człowiekowi w rozwoju, by kroczył właściwą drogą. Nie ma w życiu nic ważniejszego. Oby dorośli wreszcie to zrozumieli. Szczęść Boże.